O, kto śpiewa ze mną? Mm, moja dziewczyna. Trzy. Wow! I nie sprawia. Wow! Jak ją kocham, tylko moje serce wie, no co? Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo co? Bo przy niej czuję. I każdą chwilę wilka ofiaruję, bo jesteś tego warta, nic się nie zmieniło, bo jak bo mo teraz wy. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest. Teraz wy. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Lewa, lewa, prawa i środek, no do góry, dajcie te dłonie. I z całej siły. O, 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 Jesteście głośniejsi ode mnie, czy nie? Ej? Dobra dziewczyny, to ostatnia próba. Teraz wy, teraz wy, teraz wy.